Witam w pierwszym odcinku Rozkmin Popkulturowych. Na pierwszy ogień wezmę robota detektywa. Spójrzmy na Connora z gry Detroit Become Human. Po raz pierwszy widzimy go w windzie bawiącego się monetą. Przed wyjściem postanawia zadbać o wygląd i poprawia krawat. Szybko zostaje sam i ma okazję uratować żywą istotę. Może zadawać pytania o imię, zachowanie czy wstrząs emocjonalny innego robota. Tak, bo Connor jest androidem, ale okazuje się on być najbardziej ludzką istotą w tym mieszkaniu. Jest bardziej ludzki niż policjanci. To przedstawienie wcale nie jest rzadkie w popkulturze. Robot policjant czy robot detektyw to motyw częstszy niż się wydaje. Moje pierwsze skojarzenie to pozytonowy detektyw Isaaca Asimowa, gdzie stworzono robota na wzór swojego twórcy, który zginął w tragicznych okolicznościach. Wzajemne stosunki Eliaha i Daniela mogą ewoluować w podobny sposób jak te Connora i Hanka. Od niechęci do przyjaźni. Poza tym podobieństw między Detroit a pozytonowym detektywem jest znacznie więcej, ale o tym innym razem. Podobny zabieg widzimy w serii filmów Obcy. W pierwszej części nawet nie wiemy, że jedna z postaci to niebezpieczny dla załogi robot. W drugiej i trzeciej mamy do czynienia z przyjaznym nam robotem. W czwartej jest tak ludzki, że zwodzi nawet ludzi. Ale czy konstrukcja robotów w ogóle może iść w tym kierunku? Pierwszy etap już został wykonany. Pewien japoński profesor zbudował robota wyglądającego jak on sam. Powstał też jego żeński odpowiednik. Powstał nawet robot o wyglądzie japońskiego ministra cyfryzacji. Dlaczego wspominamy o Japonii? Bo tu warto wspomnieć o Japonii. Wiele tematów związanych z uhumanowieniem robotów już dawno zostało omówionych w mandze i anime. Tytułem zasługującym na szczególną uwagę jest Pluto. Detektyw Gesicht jest uosobieniem połączenia skuteczności, empatii i analityczności. Ale też emocje potrafią pociągnąć go do zbrodni, a nawet na skraj załamania psychicznego. Tytułem zasługującym na nie mniejszą uwagę jest Metropolis i występujący tam robot imieniem Pero. Doskonale sobie zdaje sprawę z niebezpiecznej sytuacji, ale jest w stanie oddać życie w obronie ludzi, nawet jeśli zginie przez ludzi. Powiedziałem życie w przypadku robota?
Tak to przez Tachikomy z Ghost in the Shell. W pierwszym sezonie anime Ghost in the Shell śpiewają one piosenkę o dalekiej podróży, a tak naprawdę jest ona o śmierci. W drugim, że w ludziach i ważkach płynie ciemnoczerwona krew. Ta jest o życiu. Reakcja jednej z postaci o imieniu Proto wyraża pewność o posiadaniu duszy przez Tachikomy. Jeśli tak, to dusze posiadają też inne postacie, które kiedyś były ludźmi, ale obecnie odróżnia je od robotów głównie organiczny mózg. Ale czy w filmie kinowym Motoko przypadkiem nie wątpiła w swoje człowieczeństwo? Jeśli odmówimy jej człowieczeństwa, to musimy to samo zrobić z Armitage trzy czy Robocopem. A przynajmniej jedna z tych postaci na pewno urodziła się człowiekiem. A jak określić huśtawkę emocjonalną głównego bohatera Łowcy Androidów dwa tysiące czterdzieści dziewięć, który nie wie, czy jest człowiekiem, czy sztuczną istotą? Podtytuł gry mówi Zostań człowiekiem, ale do kogo jest to skierowane? Do Pinokia, który ma zostać prawdziwym chłopcem? Czy może to my mamy zostać ludźmi? Jaki stosunek będą mieli ludzie do robotów, jeśli uznamy, że mają samoświadomość? O tym innym razem.